Piszcie w komentarzach, jeśli macie jakąś...
No.
Cześć wszystkim! Słuchajcie, nareszcie nagrywamy ze swojej windy.
Windy.
Tak, idziemy teraz rozwiązać wszystkie problemy, które teraz nam się uzbierały. Dzisiaj też obudziłam się po prostu chora. Mam wszystkie powiększone węzły chłonne. Nie wiem, co z tego będzie, naprawdę słabo się czuję, ale życzę wam wszystkim miłego dnia. Nie chorujcie i zostańcie z nami. Mesio, gdzie najpierw idziemy? Co ty tak się cieszysz? Taki uśmiechnięty, jak słoneczko.
Idziemy do manufaktury.
<laughs> Musimy zrobić duplikat mojej karty, SIM karty. E, ogólnie dużo spraw. Dobra, idziemy, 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 idziemy.
Zobacz, szybko mówi.
Jak ty to postawiłeś?
Nie, dzieci.
Prawie zgubiłeś. Cześć wszystkim.
Ja, ja muszę.
Widać od razu, że wróciliśmy do Polski, ponieważ dziewczyny są ubrane ciepło, a ja nie.
A gdzie jest Play?
E, e, Play na dole, a Apple, słuchajcie, a, a Apple, ja otwieram plecak, aby wziąć telefon i sprawdzić przez telefon, gdzie jest Apple.
My idziemy do Apple. Otwierać plecak. Żeby sprawdzić.
No i mi się przypomina, że ja jednak nie mam telefonu.
O.
Maciu, nie podglądaj. A i so, tutaj już zrobiliśmy kilka spraw.
O.
Co tam? Musisz wpłacić. To jest Eliasek.
O.
Wróciliśmy do Polski, musimy coś zjeść polskiego.
Po polsku.
Maja oczywiście wybrała sushi. Tęskniłaś za sushi? <laughs> Widać. Udało nam się załatwić kilka spraw. Już mam duplikat karty, ale niestety zacznie działać dopiero za pięć godzin, więc jakby żadnych płatności, nic nie mogę teraz wykonać. A dlaczego mi tak bardzo teraz natychmiast była potrzebna ta SIM karta? Ponieważ, wiecie, wszystkie płatności, no to muszę potwierdzić przez internet. W Play też udało nam się sprawdzić, czy z tamtej mojej poprzedniej SIM karty, czy były wykonywane jakieś połączenia, czy nie. Nie, złodziej nic nie robił i w sumie ogólnie on teraz ma zablokowany całkowicie telefon. Nawet jak on teraz zmieni na przykład SIM kartę, no to on nie będzie mógł korzystać z telefonu. Po prostu to jest taka cegła. Tak jak wam mówiłam wcześniej, ja teraz będę cały czas żyła na sałatkach. Sałatki, sałatki, sałatki. To jest naleśnik też z warzywami. Jak widzicie, zero mięsa. U Mysia też nie mam... No to już wszystko zjadłeś, ja nawet nie nagrałam. Mysio. <laughs> Okej, przepraszam. Majusia, dobre sushi. Dobre sushi, dobre. Póki co chodzę właśnie z takim telefonem od mojej mamy.
Ładne.
Nie wiem, ile ma telefon ten lat, bardzo, bardzo dużo, ale wciąż działa, słuchajcie, nawet na dwie SIM karty, więc naprawdę, wiesz, elegancko.
No.
Ile razy on po prostu upadł i ile razy on się prawie rozbił.
Ile razy Elias go rzucił?
Żyje. No właśnie. <laughs> A jeszcze ty dzisiaj jakoś ciepło się ubrałaś, wiesz? Zbyt ciepło.
Nie się.
Jestem ciekawa, bo mamy tam podłogę.
Aisha.
Mamy już podłogę na dole, ale jej nawet jeszcze nie widzieliśmy, bo panowie skończyli tą podłogę układać, jak my już byliśmy chyba we Włoszech. Mam nadzieję, że może chociaż tutaj będzie wszystko w porządku. Wow!
I co, jest okej. Powiem wam, że mi się podoba, naprawdę. I tak pasuje do koloru okien, wiesz? Tak jak chcieliśmy, naprawdę super.
Bardzo.
<gasps> Ładnie ułożony, wiesz?
Tak.
Widać, że się starali. Zobaczcie, tutaj nawet tak kolor jakby tak dopasowany jest, żeby to pasowało do siebie.
Oni, oni sortowali jeszcze lepiej.
Tak, sortowali? Naprawdę super wyszło. Idę dalej, sprawdzę. <gasps> Ale fajnie, to możemy już tu jak coś ten, z poduszki materac przywieźć i sobie ten, spać i chociaż jedną noc na przykład spróbować.
Tak. Tak.
Tu mamy. No fajnie, nawet tu fajnie pasuje, zobacz.
Tak.
Nie?
Ale chcę teraz, wiesz co?
Co?
Zapytać się, gdzie mi zostało tyle, bo nic nie widzę.
Dziadka. Co tam? Co? Zostało jeszcze?
Tu zostało, dobra.
No jeszcze, no niedużo, ale zostało, tak? Fajnie. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. Mi bardzo. A tobie, Masia? Super.
Bardzo też.
Y, jeszcze czekamy na schody. Też za kilka dni będziemy mieli w łazience zrobioną tą kabinę prysznicową, więc fajnie, działamy do przodu, do przodu. Tylko potrzebuję telefon. Telefon mi jest potrzebny, więc zaraz za chwilę idziemy do domu, ponieważ muszę zamówić telefon. Ponieważ nigdzie nie jest dostępny stacjonarnie. My nawet chcieliśmy do Warszawy pojechać, ale też tam nie było. Zobaczcie, to Aisha, Maja i Elias u sąsiadów. Tutaj sąsiedzi za chwilę też się będą wprowadzali, więc dzieciaki mają fajnie. Co tam, Mysio? Słuchajcie, mamy tu malinki. Jeśli to jest na naszym terytorium, to znaczy, że możemy to jeść. Co wy na to, <laughs> Aisha? Powolutku, powolutku.
Dziękuję.
Mamy tu jeszcze śliwki. O, dużo tego jest, wiesz, Mysio, musisz drabinę kupić. Zrobimy jakiś dżem sobie, nie? Słuchajcie, już wróciliśmy z budowy do domu. I się okazało, że paczki Aiszy, które ona zamówiła z AliExpress, już dotarły. Taki album na takie, te zdjęcia z aparatu natychmiastowego. Tak szczerze, ja myślałam, że ten album będzie troszeczkę większy, ponieważ on nie był jakiś tani, szczerze wam powiem. I nie jestem nawet pewna jeszcze, czy teraz te zdjęcia, które ty masz, czy one się wszystkie tu zmieszczą.
Mieszam, mieszam to.
I jeszcze druga paczka, tu jest taki futerał obudowy na <laughs> aparat Majusia.
Naklejki!
<laughs> To do Mai chyba. Cytry...
A, ty masz.
Dla Mai. Cytrynki. A ja nawet już nie pamiętałam, jakie my zamówiliśmy. Fajnie.
W środku też jest trochę
Przymierzysz? I już. Słuchajcie, nie! Nawet pół albumu nam to nie zajęło. Zobaczcie. Tyle zdjęć, naprawdę tu z podróży trochę.
ze szkoły.
Tunezji, tak, z Tunezji, z babcią. O tu. E, czekaj, to jest Civitavecchia, to jest Tunis, e, to jest e, Rzym.
Rzym.
Rzym, jedyne zdjęcie, które nam zostało z Rzymu.
Yy, to jest Fer... nie, nie Ferrari, to jest Caorla i yy, Klagenfurt, tak?
To jest Kaole. Tak.
I zobaczcie jeszcze, nawet więcej trochę niż pół albumu nam zostało.
Tak.
Super. I ogólnie fajnie ta torebka się prezentuje, mi się bardzo podoba.
Można o tak, hop.
Mhm.
Robisz zdjęcie i zamykasz.
Robimy zdjęcie. Mhm. Kto tam tak szybko? Wow!
O, piłków.
Wracamy do Was. Kolejnego dnia SIM karta nadal nie działa i naprawdę Play tym razem mnie po prostu zawiódł. E, słuchajcie, nie działa i nie będzie działała, póki my znów nie, tak, nie odblokujemy SIM karty, chociaż nie rozumiem, dlaczego wczoraj pan, który nas obsługiwał, nie zauważył, że ta druga SIM karta nadal będzie zablokowana, nawet jak zrobiliśmy duplikat.
Nie odblokujemy.
Więc cały czas coś idzie nie tak. SIM karta, która miała działać po pięciu godzinach, max po pięciu godzinach, nadal nie działa, a minęło naprawdę już chyba ponad trzydzieści godzin. Jasku, Jasku.
Tam już nie ma nikogo tam. Nie, nie, nie.
Idę. Ja myślałam, że ty się bawisz z dziećmi, a ty sobie siedzisz i odpoczywasz.
Bawiłem, biegałem za nim.
Słuchajcie, ogólnie bez SIM karty wiek w sumie cyfryzacji jest bardzo ciężko. I teraz w sumie,
Proszę, jeden raz, jeden.
w sumie poczułam, jak to jest, że jak nie możesz zrobić ani przelewu, ani wejść na YouTube, ani potwierdzić żadnej transakcji, ani nie możesz zrobić zakupów. Naprawdę to jest po prostu koszmar, chociaż o tym wcześniej nie myślałam. Pani mi tutaj w Play powiedziała, że moja SIM karta zacznie działać od pięciu minut do maks godziny, maksymalnie godziny, więc postanowiłam, że będę tu siedzieć i tak, i czekać.
Godzinę będziesz siedzieć? Dobra, to wracam po was.
No to ja w domu ile siedziałam, trzydzieści godzin czekałam, słuchajcie, cały czas odnawiałam, odnawiałam telefon, no to ciężko tak powiedzieć, odnawiałam telefon, otwierałam ten telefon, włączałam, wyłączałam, później e, dla Mesia też na infolinii powiedzieli, że nie, trzeba go włączyć i wyłączyć i on, on będzie działał, tak, jasne, nic nie działało. Właśnie, zaraz jak wyjdziemy, to wam opowiemy, co się działo e, z, z tymi złodziejami, z moim telefonem i ogólnie, słuchajcie, próbują się włamać na mój telefon, tak? Na iCloud i ogólnie już mamy kolejny trop.
Tak. No.
To wszystko Mesio. Mesio, ty musisz być policjantem, wiesz, tym, czekaj, nie policjantem, tylko w karabiner, detektywem.
Detektyw.
Słuchaj, jak jest ten detektyw Rutkowski, no to może, słuchaj, zobaczy ten film i ciebie przyjmie.
Zgłaszacie do mnie, jeżeli macie sprawę. Mi wyjaśnią.
Słuchajcie, ja dzisiaj zjadłam bułeczkę z jagodami, więc tak patrzę, widzę, że moje zęby są trochę takie niebieskie. Słyszysz, co on mówi? Plosa, plosa.
Proszę, proszę.
Proszę. Idziemy, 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 zobaczymy lodówki. Chodź, Majusia, wybierze, wybierzemy nowe, wybierzemy lodówkę do nowego domu. Co tam jeszcze potrzebujemy ogólnie? Zmywarkę. Co jeszcze?
Tak.
Działa, działa, działa.
No, dzwoniłeś do mnie, tak.
Yy, nawet pięciu minut nie minęło, tak?
Dobra, papa.
O, jak mnie przytulą, mój słodziaczek, mój słodziaczek.
No, zgubił mamę. A ja mi kupił ten z Media, z, z Media Market.
Mhm. Ale czarny kolor jakoś mi się nie podoba.
Mhm.
Dlaczego Samsung? Może coś innego? Jakoś ta malutka, nie? Nieciekawa. Ta jest naprawdę w pięknym kolorze. I tu są chyba kolory do wyboru.
Elegancka lawendę.
No i mamy problem, ponieważ żadna lodówka nam się nie podoba.
Na, na, na.
Co teraz?
No, no, no.
Słuchajcie, piszcie w komentarzach, jeśli macie jakąś sprawdzoną, fajną lodówkę, najlepiej side by side, albo po prostu taką większą lodówkę.
Na, na, na.
Czekamy na wasze komentarze. Teraz naprawdę są potrzebne, tak?
Tak.
Piszcie. Idziemy jeszcze na szybko zobaczyć zmywarki. Co ty coś zobaczysz?
I pralki, suszarki.
Pan patrzy na nas. E, pra, nie, pralka, suszarka, no to nie teraz, ponieważ dla, słuchajcie, dla stolarza potrzebujemy na już e, zmywarkę, e, lodówkę, coś jeszcze?
Zmywarka
Czekaj, płyta ta indukcyjna czy, czy coś takiego i jeszcze coś. <gasps> Piekarnik, piekarnik, czyli sporo rzeczy.
i piekarnik.
Tak? <laughs> Jest takie, jest takie duże oczy.
Tak.
Tu są jakieś zmywarki. Ale właśnie, Mesio, kolejne pytanie, ponieważ tam u stolarza mamy zaznaczone, że będziemy mieć dwie zmywarki. Ja tak sobie myślę, albo dwie, takie średnie, albo jedna po prostu większa i, i już. Ale nie wiem. I znów mi się <laughs> nic za bardzo nie podoba. Naprawdę, wszystko takie podobne i wszystko nijakie, nie? Chyba że my jesteśmy za bardzo wymagającymi klientami.
No. Whirlpool, Amic.
Nie, mamo.
Zobacz, tu Bosch, całkiem fajna.
Nie, tu, tu, tu,
I tu zobacz, można sztućce po prostu tutaj na górze położyć. Widzisz? I tu, no całkiem, całkiem sporo jest, nie?
Fajnie.
tu,
No też cena całkiem sporo.
<laughs> Nie, cena naprawdę ładna. Jak za lodówkę, nie?
Zobacz, Electrolux jest za tysiąc sto dwadzieścia pięć.
tu, tu.
Pokaż, gdzie? Nie widzę. Whirlpool, Whirlpool, Whirlpool.
Tu Electrolux. Minęło się.
No minęło, bo, bo mi się nie podobało. Bo tu są jakieś rysy, widzisz od razu? Może nawet niezmywalne. Słuchajcie, ja już później nic nie nagrywałam, ale mamy wszystkie sprzęty do kuchni i w piątek wszystko do nas już dotrze, czyli mamy lodówkę, zmywarkę, piekarnik i, i płytę indukcyjną.
Tak.
I słuchajcie, to jest pierwszy raz, kiedy my się za bardzo nawet nie zastanawialiśmy się. I mi się wydaje, że te wszystkie sprzęty są na tyle prawie identyczne i w sumie chyba działają tak samo.
Tak.
Mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku, naprawdę. My zazwyczaj tak, albo długo, długo, długo wybieramy i nic nie możemy wybrać, albo działamy zbyt szybko, pochopnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.